Hej, cześć, witajcie, ja jestem Oskar z kanału Lamimy, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat sojuszu Noobka z hakerem z Wojanowic. Chcielibyśmy wam bardzo podziękować za super aktywność pod ostatnimi filmami, dlatego jeśli ten film wam się spodoba, pamiętajcie, by zostawić łapeczkę w górę oraz subskrybować nasz kanał, bo zbliżamy się wielkimi krokami do 100 tysięcy subskrypcji oraz w nagrodę pojawicie się w następnym materiale na ekranie wśród ostatnich subskrybentów, tak jak właśnie te osoby. Także co, nie przedłużając, zapraszam was do oglądania. Jak dobrze wiecie, na Wojanowicach ostatnio dzieje się bardzo dużo. Jeśli oglądaliście nasz poprzedni film, który przygotował dla was Robert pod tytułem Słabe punkty hakera z Wojanowic, to już potencjalnie wiecie, jak można byłoby osłabić hakera lub go pokonać. Choć bardzo omijaną kwestią jest relacja hakera z Noobkiem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jeśli nie, to wam przypomnę, że NOOBEK na samym początku ataków hakera był dość dziwny? Hacker. Myślę, że każdy już wie, o kim mowa. Postać, która jest zdecydowanie najbardziej tajemniczą, najsilniejszą oraz najbardziej złą postacią z historii Wojanowic. Pojawiła się ona stosunkowo niedawno. Jak? Nikt oficjalnie tego nie wie. Jest wiele domysłów i teorii o włamaniu, o wpuszczeniu przez Noobka. Ale tak naprawdę są to tylko i wyłącznie domysły, bez jednej realnej wersji. Hacker posiada moce, o których nikomu się nawet nie śniło. I osobiście uważam, że hacker nie posiada tylko admina serwera, kreatywa, ale uważam, że posiada także cheaty typu Huzuni, Wurst czy inny zakazany klient. Pewnie zapytacie, dlaczego tak myślę. Jego poruszanie jest bardzo nienaturalne. Bardzo szybkie poruszanie się oraz dziwne teleportacje. I jako anegdotę mogę podać, że jego moce są niejako podobne do Ciri z serii Wiedźmina. Każdy z was na pewno wie, że los Wojanowic obecnie wisi na włosku. Hacker, posiadając dostęp do serwera, może nie tylko używać game moda, ale także usunąć całą mapę, całą wioskę lub zbanować obecnych członków Wojanowic. Ale chwila, może też odbanować. A czy pamiętacie może, kto nie mógł wrócić na serwer? Napiszcie koniecznie w komentarzu dwa niki, a ja jeszcze w tym odcinku wrócę do tego tematu, także oglądajcie odcinek do końca. Myślę, że temat hakera jest jeszcze bardziej skomplikowany niż każdemu się wydaje. Zła postać o nadprzyrodzonych mocach, która stawia pod ścianą całe istnienie Wojanowic? Zacznijmy od tego, jaki jest główny cel hakera, bo tak naprawdę nie wiemy dokładnie, po co on się wkradł. Może chciał się poczuć jak członek Wojanowic? A może jest po prostu zwykłym hejterem, który zazdrościł im sławy i super zabawy? A może jest planem, który ma spowodować skłócenie Wojanowic?
Ostatnimi czasy mieliśmy już w sumie potwierdzenie ostatniej teorii, gdzie najprawdopodobniej ułożył nieprawdziwe wiadomości w kwestii Paliona i Kati, by wywołać wśród nich niepewność i nieufność. Bo przecież łatwiej będzie mu eliminować każdego po kolei, a nie całą, dobrze zorganizowaną i uzbrojoną ekipę Wojanowic. Ogólnie przepraszam, że przerywam ten odcinek, ale w tym miejscu chciałbym was bardzo serdecznie przeprosić, ponieważ w odcinku z ciekawostkami popełniłem jeden błąd, gdyż hacker mógł usuwać budowlę za pomocą komendy fill, a nie tylko przez modyfikację, tak jak ja to powiedziałem. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, lecz totalnie naprawdę zapomniałem o tej funkcji, także bardzo was przepraszam. Ale w ostatnim odcinku Wojana poznaliśmy tajną broń, którą hacker usuwa wszystko i była to siekiera ze zmienioną teksturą, więc moja teoria jest na pewno prawdziwa. Kolejny raz udało nam się przewidzieć to, co się dzieje u hakera. I od razu powiem, że skoro używa tej siekiery i moda World Edit, to może on przywrócić wszystkie budowle, które usunął, ale o tym kiedy indziej. Powiązań między Noobkiem a hakerem jest więcej, niż wam się wydaje. Już tylko napomknę same początki, gdy to Wojan wraz z przyjaciółmi wrócili z super wakacji, no ale coś musiało pójść nie tak. NOOBEK, pod którego opieką zostawili serwer, zachował się bardzo nieodpowiedzialnie i pozwolił na wejście lub sam się do tego przyczynił. Pewnie pomyślicie, dlaczego miałby to zrobić? A czy nie sądzicie, że wizja osoby, która ma kreatywa, wszystkie możliwe itemy jak diamenty, neteryt w nieskończonych ilościach i może mu to dać, by stać się lepszy, nie była kuszącą propozycją? NOOBEK zawsze odstawał umiejętnościami i inteligencją od reszty ekipy. Tutaj jednakże trafiła mu się niezła okazja, aby pójść w górę, uzbroić się i stać się najbogatszym na Wojanowicach, który ma wszystko. Bardzo możliwe, że nawet dostał te itemy, lecz warunkiem było zniknięcie z Wojanowic, bo przecież tak uczynił. Tylko pytanie, czy NOOBEK uciekł z hakerem? Czy NOOBEK został porwany? Czy może NOOBEK uciekł przed hakerem? Co do pierwszego pytania może nasunąć nam się wiele teorii. Może faktycznie NOOBEK nawiązał współpracę z hakerem, gdzie ma nielimitowaną ilość diamentów i innych ważniejszych przedmiotów i tworzy coś swojego, własną wioskę, która będzie dużo lepsza i nowocześniejsza niż Wojanowice. Tylko pytanie, jaki miałby w tym cel i po co miałby to zrobić? Ale to już zostawiam wam do oceny. Osobiście uważam, że tak. Jest to najbardziej realna opcja ze wszystkich. Na potwierdzenie tej tezy jest to, że w ostatnim odcinku Wojana hacker zmienił wyrazy twarzy Noobka, dodając mu łzy, smutne usta oraz zgolił mu włosy. Więc hacker musi mieć w tym jakiś cel i faktycznie widać, że ma on jakiś uraz do Noobka. Tylko pytanie, dlaczego? I kto mógłby mieć do niego uraz? Czy jest ktoś, komu NOOBEK mocno zaszedł za skórę? A może ktoś, którego nie ma na Wojanowicach przez Noobka? Prawdopodobnie tak było na samym początku. NOOBEK zaczął uciekać przed hakerem, lecz w końcu go dopadł.
I będzie kartą przetargową co do rozmów z Wojanowiczanami. Wracając do tematu na początku odcinka, gdzie poprosiłem was o wskazanie dwóch ników, które nie mogły powrócić na Wojanowice. I pewnie wielu z was poprawnie napisało, że chodzi tu o Matrunera i o On. Pamiętacie doskonale, jak zginął Matruner, że wpadł on do równie podobnej dziury jak teraz jest na Wojanowicach. Dziwne jest to, że hacker dwoił się i troił po to, by tej dziury nie zalepić. Tylko teraz pytanie, po co on to zrobił? Tak jak już mówiłem, hacker mając dostęp do serwera tak naprawdę może zrobić wszystko. Banować, niszczyć, cheatować, ale też odbanować kogoś. Pamiętajcie, że Matruner po zginięciu nie mógł wrócić na serwer i z tego powodu, że prawdopodobnie został on zbanowany. A co jeśli hacker chce przywołać Matrunera na Wojanowice w ten sam sposób, co on zginął? A jeśli nie Matrunera, to może chce odbanować on i mieć kompana do siania zniszczenia w wiosce Wojanowic. Ale jest też niestety najgorsza i najbardziej prawdopodobna opcja, którą ja osobiście uważam, że jest prawdziwa. Hacker chce wykorzystać dziurę, aby wepchnąć tam Noobka lub kogoś innego z Wojanowic. Po to, aby pozbyć się go na zawsze. Tak, jak się stało z Matrunerem. No i widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. I bardzo serdecznie chcemy wam podziękować za super odbiór naszych poprzednich filmów i za to, że obejrzeliście ten film do końca. Zachęcam was również, żebyście wpadli do opisu, aby subskrybować nasz drugi kanał oraz wejść na Discorda. Oczywiście dziękujemy za wszystkie łapki w górę i co? Do następnego razu. Ja byłem Oskar z kanału Lamimy. Do zobaczenia.